Hej, witam w odcinku o teoriach spiskowych. W tym odcinku będziemy rozmawiać o trzech niepopularnych teoriach spiskowych, na przykład o tym, no, głównie o naukowcach. Nie będą creepy, będą takie, wiecie, takie Niektóre z nich okazuje się, że możliwe, że są prawdą. Niektóre będą pewnie totalnymi głupotami. Wybrałam sobie jako główne takie trzy od AI. Więc zaczynamy. Pierwsza teoria spiskowa, już ją czytam, tylko gdzie to jest? Choć dotyczy inżynierów i producentów, jest to klasyczny przykład rzekomej zmowy naukowej. Zakłada ona, że technicy... Czekajcie. Zakłada, że naukowcy, technicy celowo zaprojektowali współczesne produkty od żarówek przez sprzęt AGD po smartfony, tak aby psuły się po określonym czasie, a nie działały tak długo, jak mogłyby. No tak, kiedyś żarówki dosłownie nigdy się nie psuły. Pierwsza żarówka, która istnieje, nadal działa i cały czas była włączona, więc logiczne. No, teraz przykład jak kupowałem telewizor, to w sklepie powiedzieli, że po prostu przewidują, że będzie działał około 4 lata. Nie więcej. Będzie trzeba potem wymienić. No dobrze, no to celem jest zwiększenie zysków poprzez zmuszanie konsumentów do ciągłego kupowania nowych egzemplarzy. Ja już całą teorię spiskową wyjaśniłem. AI mi podało ten wynik. Dziękuję Gemini. I zapraszam na drugą teorię spiskową. Ej, coś się nie wyłącza. A przed dalszym zakończeniem tego filmu, no bo już zostały nam tylko dwie teorie spiskowe główne i jeszcze chyba trzy, no takie lub to ogólnie, wiecie, bardzo bym was poprosił, żebyście dali łapkę w górę i suba, ponieważ naprawdę mi to bardzo pomaga. Jest to mój pierwszy taki odcinek. Znaczy już ostatnio wyszedł na w ogóle, no właśnie. Wyszedł taki jeden odcinek z teoriami. Tylko nie na ten kanał. Nie na ten kanał. Wyszedł na mój drugi kanał. Znaczy mam więcej kanałów nawet, ale na razie go promuję. Nazywa się Gwiazdy Piku.
Będę go rozwijał z moimi przyjaciółmi. Ogólnie wiadomo. Wiadomo, jak to działa, no bo to są gwiazdy jednak, gwiazdy. No więc zapraszam was tam. Na razie nagrałem taki jeden odcinek, żeby w ogóle ktokolwiek widział nas i żeby moi koledzy jednak byli zadowoleni z tego kanału. I pamiętajcie, że jeśli tamtemu kanałowi też dacie subka, to wszyscy, którzy go prowadzą, będą szczęśliwsi, bo wszyscy na tym jakoś, wiecie, nie tracimy właśnie, tylko coś tam zyskujemy, więc. I pamiętajcie, w każdej... Dobra, to głupota. <laughs> Ściągnąłbym. Pamiętajcie, że no ogólnie i będzie taka mała niespodzianka, jak dobijemy 100 subów. 100 subów. Jak dobijemy 100 subów, 200 lajków na całym kanale, czy na jakimkolwiek jednym filmie. I uwaga, może 1000 komentarzy. Więc sorry za mój katar, ale no po prostu tak mam dzisiaj. Następny film taki już nie będzie. No to kolejna teoria spiskowa. Dobra, kolejna teoria spiskowa polega na tym. Czekajcie. Ukrywanie dowodów na istnienie obcych? Czekaj, a nie, to nie to. To ja poprosiłem o inne. Istnienie tygrysów tasmańskich jest ukrywane. Teoria. Tygrys tasmański, nie umiem się rozczytać, jakiś ten, został oficjalnie uznany za wymarłego w 1936 roku. Teoria spiskowa utrzymuje, że naukowcy, zoolodzy i urzędnicy parków narodowych w Australii lub Tasmanii wciąż mają dowody na istnienie małej, żyjącej populacji tego gatunku, ale celowo ją ukrywają. Powody tego mają być różne. Do chęci ochrony zwierząt przed kłusownikami, poprzez utrzymywanie statusu wymarły, po plany wykorzystywania ich w tajnych projektach handlowych.
To może teraz inna, nie główna teoria, tylko taka poboczna, którą już zacząłem trochę czytać, nie? Ukrywanie dowodów na istnienie obcych. UFO. Teoria sugeruje, że naukowcy pracujący dla rządów, na przykład w placówkach takich jak Strefa 51 i w czołowych instytutach naukowych, są częścią szeroko zakrojonego spisku mającego w celu ukrycie przed opinią publiczną dowodów na istnienie pozaziemskiej technologii, wraków statków kosmicznych i żywych obcych. O, mocne. Okej, ja chyba sobie zrobię kilkuminutową przerwę. Pozwolicie? Dziękuję. Kolejna teoria spiskowa polega na tym, że... Czekajcie, ostatnia główna. Ptasie drony? Spisek ptasie drony? Co? To dosyć długa teoria spiskowa, no bo to nie jest zwykła teoria, tylko spiskowa. To jest mała różnica. Spisek ptasie drony. Teoria to współczesna satyryczna, choć niektórzy wierzą w nią na serio, teoria spiskowa, która twierdzi, że wszystkie ptaki zostały zastąpione przez drony szpiegujące, kontrolowane przez rząd lub elitę. Naukowcy i inżynierowie są w tej narracji odpowiedzialni za stworzenie i utrzymywanie tych robotycznych ptaków, a wszelkie odchody są po prostu cieczą do śledzenia. Jest to teoria często wykorzystywana do żartów, ale pokazuje nieufność, jak nieufność do wiedzy może znaleźć odzwierciedlenie w nauce. No i chyba już kończymy ten film. Ten film jest dosłownie bardzo długi, już 8 minut trwa powoli. Nawet już ponad. Więc papa. Papa. No powiedzcie papa, nie słyszałem. No papa. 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 Dobrze, pa.